Polska jest ziemią Królowej Korony Polskiej Matki Bożej. I dlatego konsekwentny katolicyzm jest jednocześnie polskim patriotyzmem. To niezwykłe słowa kapitana pilota Władysława Polesińskiego. Mam tu przed sobą książkę zatytułowaną Człowiek mocny Bogiem, która opowiada zwyczajne i niezwyczajne losy tego człowieka, żołnierza, mężczyzny, który żył w dwudziestoleciu międzywojennym. Wtedy to przypadała główna część jego życia. Ale pokrótce może od początku. Władysław Polesiński urodził się w Żelechowie w 1906 roku. Tam się wychował, odebrał wykształcenie, wychowanie. Od najmłodszych lat chciał zostać pilotem. Dzięki swojej ogromnej determinacji udała mu się ta sztuka, żeby zdać egzaminy do szkoły kadetów i po ukończeniu edukacji zostaje pilotem. To jego marzenie się spełnia. Dlaczego właściwie chcę Państwu powiedzieć o tym człowieku? Bo pilotów, oficerów tamtego czasu zasłużonych i wybitnych mamy wielu. Co szczególnego wydarzyło się w życiu kapitana Polesińskiego, czy jakie było to jego życie? A było zapewne niesamowite i niezwykłe i niebywałe jest to, że tak mało jako Polacy wiemy o jego historii. W 1930 roku kapitan Polesiński służy w jednostce w Krakowie. Wtedy w czasie lotu ćwiczebnego przydarza mu się katastrofa lotnicza. Samolot, którym leci, spada. W momencie uderzenia o ziemię wybucha pożar i wtedy kapitan Polesiński w swoim takim akcie wiary woła, krzyczy do Chrystusa o ratunek. Wypowiada słowa: Jezu, ratuj. Wtedy słyszy głosy wewnętrzne, postępuje według tych poleceń, ratuje się z tego samolotu i po krótkim czasie samolot wybucha. To wszystko działo się o godzinie 21, kiedy wrócił do domu, do swojej małżonki, opowiedział tę historię, ona zapytała, kiedy to było i o której godzinie, i wtedy właśnie kapitan mówi, że było to o godzinie 21. Nie przypadkowo tutaj przytaczam tę godzinę 21, ponieważ pierwsza, taka bardzo niezwykła rzecz to fakt, że kapitan Polesiński jest prekursorem apelu jasnogórskiego, naszej narodowej modlitwy. Od tego dnia bowiem staje codziennie do apelu przed Chrystusem, swoim wodzem, staje, modli się, dziękując za ocalone życie, ale też staje po to, żeby spotkać się z Bogiem, ze swoim Ojcem, spotkać się z Chrystusem, zdać relację z tego, jak wykorzystał dany przez Boga czas, można powiedzieć, dany powtórnie. W swojej działalności, takiej no, zwyczajnej działalności życiowej, w pracy, w codziennym życiu, kapitan Polesiński jest człowiekiem niezwykle gorliwym, oddanym Chrystusowi i całe swoje życie podporządkowuje Panu Bogu. Codziennie przystępuje do Komunii Świętej. Chce być, jak najlepiej potrafi, takim apostołem Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest, gdzie Pan Bóg go posyła, czy to w rodzinie, czy w miejscu zamieszkania, czy w sposób szczególny w wojsku, w pracy. I w 1936-7 rodzi się koncepcja, że powstania, powołania do życia organizacji, która ma na celu odnowę moralną Polski. Jego cele są bardzo daleko idące. Ma ogromne pragnienie tego, żeby zdobyć wszystkich Polaków dla Chrystusa, żeby uczynić Polskę miejscem królowania Chrystusa. I dlatego powołuje rycerski zakon Krzyża i Miecza, żeby najpierw w wojsku kształtować oficerów, żołnierzy na ludzi, którzy są wierni Chrystusowi i dla których celem szczególnym, nadrzędnym jest służba Bogu i służba Ojczyźnie. Po jakimś czasie ruch ten również przenosi się do świata cywilnego, tak to możemy powiedzieć, i co niebywałe, bardzo szybko się rozwija. Merkuriusz Polski, ówczesne czasopismo, pisze takie słowa, że ruch kapitana rozwija się, czy rozprzestrzenia się po Polsce niczym ogień po ściernisku. Zainteresowanie jest ogromne, przybywa członków, o których powiedzmy, że mniej więcej było około kilku tysięcy przez około 2 lata trwania zakonu do czasu wybuchu wojny. Są tysiące, kilkanaście tysięcy prawdopodobnie sympatyków, zwolenników jego ruchu i cały czas ruch się rozprzestrzenia.
Jego działalność wzbudza ogromne zainteresowanie w tamtym czasie. Właściwie można powiedzieć, że praktycznie cała ówczesna prasa rozpisuje się o kapitanie, ale szczególnie o zakonie, o działalności. Powstają oddziały rycerskiego zakonu, dwa główne w Warszawie i w Poznaniu, które już zostały zatwierdzone. Tworzy się oddział wileński. Także ta działalność naprawdę nabiera rozpędu i to jest jeden bardzo istotny wątek działalności kapitana, ale to kapitanowi nie wystarcza. Jest człowiekiem, który jest niezwykle przenikliwy i z punktu widzenia takiego duchowego i psychologicznego i wojskowego również. I dzieje się w 1937 roku rzecz niezwykła, mianowicie jako człowiek zdeterminowany w tej walce o prawdę, o dobro, o budowanie Królestwa Bożego, ale również o dobro ojczyzny, zdaje sobie sprawę z zagrożeń, które występują ze strony Niemiec, ze strony naszych sąsiadów. I w 1937 roku w czasie wręczenia sztandaru Szkole Lotnictwa w Dęblinie kapitan Polesiński wygłasza przemówienie. W czasie tego przemówienia padają z jego ust następujące słowa. Naczelny wodzu, składając przysięgę na sztandar nasz lotniczy, obrońców polskiego nieba, czuję obowiązek w imieniu nas, młodych lotników, Orląt Dęblina, ostrzec władzę najwyższej ojczyzny w obliczu polskiego narodu. Wróg nasz śmiertelny, Teutonowie hitlerowskie Niemcy, po zęby uzbrojony, stoi u granic Rzeczypospolitej Polski, a nasze władze najwyższe zapraszają Niemców na czele z Göringiem na polowanie do Puszczy Białowieskiej. Tych, którzy niechybnie urządzą polowanie na nasz naród polski. Proszę zwrócić uwagę na nasze uzbrojenie. Przestarzałe maszyny, brak nowoczesnego sprzętu bojowego i od wieków poróżniony przez Niemców, przez ich piątą kolumnę bratnie narody słowiańskie. Jesteśmy osamotnieni, niemalże bezbronni, a już należy przygotowywać schrony przeciwlotnicze. Niezwykłe to słowa, które wywołały ogromne poruszenie wśród władz, wśród biskupa polowego, który był również obecny na tych uroczystościach. Obawiano się, że kapitan Polesiński poniesie jakieś większe konsekwencje tego publicznego zwrócenia uwagi władzom, ale na szczęście to się nie staje. W swojej takiej determinacji kapitan Polesiński nie poprzestaje na działalności tylko i wyłącznie w środowisku które jest mu bliskie. Mianowicie w roku 1939 postanawia, żeby docierać do wszystkich Polaków tam, gdzie to tylko jest możliwe, i lata do wielu miast Polski, od Gdyni przez Bydgoszcz, Toruń, Poznań, Katowice, Wilno, Grodno, w Warszawie też w niektórych miastach ma nawet kilka przemówień, na których, proszę sobie wyobrazić, gromadzą się tysiące, nawet dziesiątki tysięcy ludzi. Prasa rozpisuje się ówczesna, że w niektórych miejscach ludzie nie mieszczą się w pomieszczeniach, w salach, że gromadzą się na ulicach, że jest wstrzymywany ruch, bo właśnie będzie przemawiał kapitan Polesiński, który przemawiał w dużym stopniu na temat broszury, którą napisał wcześniej, a był to pewnego rodzaju raport, który nosił tytuł Analiza wartości wojennych żołnierza polskiego i niemieckiego, gdzie z jednej strony kapitan pokazuje morale, wartość i historyczne dzieje polskiego żołnierza, polskiego rycerstwa, pokazuje ducha odwagi, męstwa polskiego wojska, a z drugiej strony demaskuje słabości, szczególnie niemieckiego morale, gdzie pokazuje, co jest ważne w niemieckim wyszkoleniu, w kształtowaniu żołnierza niemieckiego. Pokazuje też od strony duchowej, że Niemcy dokonują rzeczy według niego i oczywiście trudno się z tym nie zgodzić, strasznej, że na miejsce Boga pojawia się kult rasy. Zastępuje miejsce prawdziwego Boga bożek rasy. I to ma bardzo konkretne, doniosłe konsekwencje w życiu i w postawie tych żołnierzy i to analizuje właśnie w tej broszurze. Chciałbym jeszcze tutaj wrócić do tego tematu apelu, mianowicie jak to się dzieje, że kapitan Polesiński nazywany jest prekursorem apelu jasnogórskiego. Kiedy zakłada zakon, rycerski zakon Krzyża i Miecza, pisze regułę, według której żyją wszyscy członkowie tego zakonu. Jednym z obowiązkowych punktów jest właśnie ten codzienny raport o godzinie 21, gdzie wszyscy członkowie, żołnierze, tak członkowie byli nazywani, żołnierze tego rycerskiego zakonu Krzyża i Miecza, mają właśnie się zatrzymać w swoich obowiązkach, w swoim życiu i mają stanąć przed Panem Bogiem i zdać relację i spotkać się. On też bardzo podkreślał ten wątek takiego bliskiego spotkania jako z syna z ojcem i spotkać się i poświęcić czas Bogu na relację z Nim. Jednocześnie też opowiedzieć o tym swoim dniu, który mija i jak ten czas został wykorzystany. I ta praktyka rozwija się w różnych innych duszpasterstwach, ponieważ ci członkowie zakonu nie działają tylko w ramach tej organizacji, ale w tym duchu kapitana Polesińskiego chcą, żeby ta odnowa moralna zataczała jak najszersze kręgi, dlatego tam, gdzie tylko mogą, często są to jakieś grupy akademickie, duszpasterstwa, popularna jest wtedy bardzo sodalicja mariańska, również uczestniczą, działają, są aktywnymi członkami. No i też tam właśnie chcą zarażać tą ideą służby Panu Bogu, służby Chrystusowi, miłości do Ojczyzny. No i wprowadzają też tę praktykę w różnych duszpasterstwach właśnie tej modlitwy o godzinie 21, która staje się coraz bardziej popularna w tych kręgach akademickich. No i aż do, można powiedzieć, roku 1953, kiedy to 8 grudnia modli się Kościół w Polsce o uwolnienie internowanego kardynała Wyszyńskiego i wtedy następuje, można powiedzieć, takie sformalizowanie przez ojca przeora Jasnej Góry, ojca Tomzińskiego, tej modlitwy apelu jasnogórskiego, ale właśnie ten początek i to taki cały organiczny rozwój, można powiedzieć, bierze się od tej działalności i od tej praktyki w życiu kapitana Władysława Polesińskiego. Chciałbym jeszcze tutaj podkreślić w kontekście tego apelu ten wątek maryjny i relacji i zawierzenia też swojego życia i działalności Rycerskiego Zakonu Krzyża i Miecza właśnie Matce Bożej Częstochowskiej. Na początku powołania tego ruchu kapitan Polesiński pisze taki akt zawierzenia. Chciałbym tutaj fragment Państwu przytoczyć. Z jej to imieniem, z pieśnią Bogurodzica na ustach ruszało w bój polskie rycerstwo. Jej oblicze z obrazu częstochowskiego zdobiło zwycięskie sztandary. Jej ryngraf błyszczał na piersi praojców, widomy symbol ich ideałów. Jej opiece oddawano Rzeczpospolitą w chwilach, zdawało się, beznadziejnych, gdy już znikąd ratunku nie było widać.
Ją to Jan Kazimierz z wdzięczności za ocalenie ojczyzny obwołał po wieki królową korony polskiej. Uczmy się zatem darzyć Maryję czymś więcej niż tradycyjnym sentymentem, zacnym może, ale nie zawsze głębokim. Uczmy się na przykładzie jej życia takich cnót prawdziwie męskich, jak opieranie się całym swym jestestwem o Boga, bohaterskiej, całopalnej ofiarności, dochowania wierności aż do końca. Przez nią więc do Syna, z nim zaś po zwycięstwo. Chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć o takich dwóch hasłach, które towarzyszyły, były obecne na każdym kroku w codziennym życiu i kapitana, i całego rycerskiego zakonu Krzyża i Miecza. Mianowicie miłość żąda ofiary. Kapitan Polesiński wiedział, że nie ma żadnego dobra bez ofiarności, bez ofiary, bez poświęcenia, bez dania czegoś od siebie. I ta idea ofiary towarzyszyła mu w codziennym życiu i bardzo mocno kładł na to nacisk, że mówił, że każdy chrześcijanin, każdy Polak powinien być zdolny do wszelkiej i natychmiastowej ofiary dla Pana Boga i dla swojej ojczyzny. Jakże to dzisiaj jest nam potrzebne. Jakże musimy mieć taką świadomość tego, że bez naszej codziennej, drobnej ofiary, bo to też bardzo kapitan Polesiński podkreślał, że nie możemy czekać na jakieś wielkie wydarzenia, wielkie chwile, ale codziennie mamy mnóstwo okazji do tego, żeby składać Panu Bogu jakieś drobne ofiary, żeby się ćwiczyć. Właśnie to ćwiczenie kształtowania charakteru też na tym ma polegać. I o tym też mówił, że tak jak ćwiczymy ciało poprzez wielokrotne powtarzanie, wysiłek, trud, tak samo musimy ćwiczyć ducha, ćwiczyć swój charakter, żeby, no właśnie, żeby być zdolnym do tego, że w każdej chwili móc złożyć Panu Bogu ofiarę taką, jaka będzie potrzebna, takiej, jakiej od nas zażąda. I drugie hasło, bardzo istotne, które jednocześnie było takim zawołaniem rycerskiego zakonu Krzyża i Miecza, to Chrystus zwycięża i odpowiedź zawsze. Ta świadomość tego, i to też w tej książce, w tym tytule książki jest zawarte, także, że moc płynie od Boga, nie od człowieka, nie z jego zdolności, możliwości, z jego wiedzy, wykształcenia i tak dalej, ale moc człowieka, moc ducha, moc charakteru w największych trudnościach właśnie płynie od Boga, że ostatecznie zwycięzcą tutaj na ziemi, jedynym zwycięzcą największego wroga dla Polski i dla Zwycięzcą największego wroga człowieka, czyli zła, śmierci i szatana jest tylko Chrystus. I tylko w Nim możemy szukać tej mocy i zwycięstwa, do którego też jesteśmy wezwani w tej naszej codziennej walce. Dlatego bardzo, bardzo Państwa zachęcam do zapoznania się z tą niezwykłą historią. Jeszcze chciałbym dwa słowa powiedzieć na temat okoliczności śmierci kapitana Polesińskiego, ponieważ to jest też bardzo niezwykły wątek jego życia. Kapitan Polesiński 16 września 1939 roku wylatuje w lot prawdopodobnie łącznościowy i jego samolot zostaje zestrzelony. Drugi pilot, z którym leci, przeżywa, natomiast nie wiadomo, co się dzieje, co się stało z kapitanem Polesińskim. Nie odnaleziono jego ciała, nie ma żadnych informacji. Ten drugi pilot nic nie powiedział na temat tego, nie przekazał żadnej informacji na temat tego, co się stało z Polesińskim. Wiemy, że trafił do niewoli niemieckiej, czy nie wiedział, trudno tutaj jest wskazać, natomiast no, ta historia właśnie z tą jego śmiercią, jego ostatnią drogą, lotem jest bardzo zagadkowa i niewyjaśniona. Czy został odnaleziony przez Niemców, czy przeżył i takie były gdzieś tam się pojawiały informacje, że był widziany, czy to prawda, to jestem też w trakcie ustalania, tylko czy po takim czasie dzisiaj da się to jeszcze wyjaśnić, to pewnie będzie bardzo trudne. Natomiast no to jest niezwykłe w tej całej historii, że przed wojną kapitan Polesiński, tak jak już wspominałem, był człowiekiem, można powiedzieć, takim celebrytą, był rozpoznawany, latał po całej Polsce, rozpisywała się o nim prasa, był bardzo znany i ogromne miał zasługi w kontekście właśnie też tej walki o mocnego człowieka, bo to była idea właśnie, która przyświecała, żeby budować mocnego człowieka, ale człowieka mocnego Bogiem, człowieka mocnego charakterem, człowieka zdolnego do walki o najwyższe ideały, który musi być człowiekiem, który no właśnie codziennie o to dba, walczy i o to zabiega. I ta jego idea się rozprzestrzeniała. On Występował właśnie w radio, opowiadał na tych różnych przemówieniach. No i właściwie czas wojny, potem czas komuny spowodowały, że pamięć o nim została zupełnie zatarta, że jest to człowiek zupełnie niezapomniany, że jest to człowiek zupełnie zapomniany i dlatego zależy nam bardzo na tym, żeby tę jego historię Polakom przybliżyć, bo na pewno jest to człowiek, na którym wszyscy Polacy możemy się wzorować, do którego możemy się odwoływać i który może być dla nas dzisiaj przykładem właśnie takiej konkretnej miłości do ojczyzny na co dzień.